Pan Cogito może być z siebie dumny. Przekroczył granice życia wielu innych zwierząt.
Gdy pszczoła robotnica odchodziła na wieczny spoczynek, Cogito, osesek, cieszył się wybornym samopoczuciem.
Kiedy okrutna śmierć zabrała mysz domową, przebył szczęśliwie koklusz. Poznał mowę i ogień.
Jeśli wierzyć teologom ptaków, dusza jaskółek uchodzi do raju po dziesięciu ziemskich wiosnach, a wtedy panicz Cogito.
Wtedy panicz Cogito ze zmiennym skutkiem studiował czwartą klasę szkoły powszechnej i zaczęły interesować go kobiety.
Potem wygrał drugą wojnę światową. Wątpliwe zwycięstwo. Dokładnie kiedy koza wędruje do Walhali kóz.
Wbrew paru dyktatorom przekroczył Rubikon półwiecza. Skrwawiony, ale żywy. Nie pragnie być długowieczny jak papuga. Orzeł podniebny, pancerny żółw. Pan Cogito chce do końca śpiewać urodę przemijania. Dlatego nie pije eliksirów, nie paktuje z Mefistem. Z troskliwością dobrego ogrodnika hoduje zmarszczki na twarzy. Pokornie przyjmuje wapno, które odkłada się w żyłach. Cieszą go luki w pamięci.
Był udręczony pamięcią.
Pan Cogito od dziecka cieszył się nieśmiertelnością. Traktował ją jak tremendum.
Niezapłacone rachunki, niezwrócone długi na słowo honoru, nienapisane wiersze, miłostki bez koloru, umowy bez przyszłości, niewypite piwo. Wszystko to lata w głowie pana Cogito. Bałagan rośnie. A co to będzie, jeśli nie uda się opanować żywiołu?
Więc pewnego dnia lub nocy, kiedy to wszystko się skończyło, a kiedy to było?
Chyba nad ranem.
Nad ranem. Tak. Pan Cogito doszedł do wniosku, że to wszystko pójdzie naprzód. Na pewno gorzej niż za życia pana Cogito, ale zawsze pójdzie. Na pewno ospa pisała ich twarze. Ale po kim ma ten podwójny podbródek? Po jakim żarłoku, skoro cała jego dusza wzdychała do ascezy? Oczy osadzone zbyt blisko. Uszy zbyt odstające, jak dwie muszle ze skóry.
Zapewne spadek po praszczurze, który łowił echo dudniącego pochodu mamutów przez step.
Czoło niezbyt wysokie. Myśli bardzo mało.
A przecież kupował w salonach sztuki. Kremy, smarowidła, maście, szminki na szlachetność. Przykładał do oczu zieleń Veronesa. Mozartem nacierał uszy. Doskonalił nozdrza wonią starych książek.
Jabłko upada przy jabłoni. W łańcuch gatunków spięte ciało.
Hurra!
Gombrowiczem to pachnie, nie? Piotrek.
Dziękujemy bardzo Państwu. Witaj, kochany. Niestety śmierć już nie wróci, więc jesteście wolni, możecie iść. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu. Dziękujemy za przybycie. Aldona Olchowska, Andrzej Krukowski, Gosia Dudek. Dziękujemy Państwu za przybycie.
Teatr Nasz!
Chicago!
A jednak wróciła.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.